Kandydata na burmistrza może nam coś powie.
No, to posłuchamy teraz gości.
Dziękuję Państwu bardzo i dziękuję Panu Przewodniczącemu za udzielenie głosu. Proszę Państwa, moja obecność dzisiaj nie jest przypadkowa, bo jak wszyscy tu z Państwa wiedzą, jest druga tura wyborów na burmistrza i ja byłem w Żelazówce, tak jak w innych miejscowościach, i wsłuchiwałem się w Państwa problemy, ale to, o czym się tutaj dzisiaj dowiaduję, to jest dla mnie bardzo ciekawą lekcją, bo chyba na tym ma właśnie polegać rola samorządu, że trzeba z Państwem być, trzeba uczestniczyć, trzeba się dowiadywać i wtedy w sposób sensowny pomagać. I tak jak byłem z wieloma z Państwa się widziałem wcześniej i o wielu problemach żeśmy rozmawiali, to dzisiaj widzę, że tych problemów jest jeszcze więcej. Ja tak pojmuję samorząd, że chcę być blisko mieszkańca, chcę być blisko problemów i te problemy rozwiązywać. Wiem, że ich jest dużo, tak jak widzimy, chociażby światłowód, internet, czy drogi, czy chodniki, czy melioracja i to wszystko wymaga na bieżąco rozwiązania. Problemy występujące w dyskusjach z drogą krajową są zawsze. Chronią się, bronią się przed wydatkowaniem jakichkolwiek pieniędzy. Ale zwróćmy uwagę, że w Dąbrowie na skrzyżowaniu w stronę Żabna z tym światłem też problem był, ale mocne naciskanie z wielu miejsc spowodowało, że światła są.
I da się zrobić.
Światło migające za mostem w kierunku miasta jest.
Tak.
I to samo się da spowodować tu, tylko trzeba po prostu nie odstępować na chwilę. Trzeba naciskać, naciskać aż do skutku. Tak samo jest z przystankiem. No, yy, powiedzmy sobie, proszę Państwa, tak, że jeśli jeszcze dziesięć lat to projektowanie będzie trwało, to my będziemy ze spokojem patrzeć na funkcjonowanie przystanku i na niebezpieczeństwo yy, i zagrożenie, jakie sprawia wręcz dla życia wielu yy, mieszkańców.
No,
Podobna sytuacja.
Ja yy, składam deklarację i tak w życiu funkcjonuję, że z deklaracji się wywiązuję. Osoby, które mnie tutaj w jakiś sposób kojarzą, to nie powiedzą, że coś zadeklarowałem i z czegoś się nie wywiązałem. Pan Kazimierz mówi, że są sprawy niemożliwe. Tak w życiu nie uważam. Trzeba po prostu bardzo mocno pracować, żeby one się stały możliwe. Taki ostatni przykład z życia mojego, z mojej pracy podam, że y, ostatnio zajmuję się y, spółdzielnią mieszkaniową i jak Państwo pamiętacie, pięć lat temu jak osiedla wyglądały i jak dzisiaj wyglądają, to jest jedna z moich deklaracji. Byli przede mną inni panowie, pracowali tam, zadeklarowałem pięć lat temu. Dzisiaj jak Państwo wjeżdżacie, widzicie inny wymiar tego terenu. Zadeklarowałem, wykonałem i, Z tych deklaracji się rozliczam. Byłem w samorządzie wcześniej, również to, co było deklarowane, było wykonane. Albo nie deklaruję, albo deklaruję w taki sposób, że później jestem w stanie to wykonywać. Tak pojmuję moje funkcjonowanie. Ja w moim programie przedstawiłem budżet obywatelski i pieniądze dla sołectw. Widzę to tak, że w kolejnych latach dla kolejnych sołectw ustalamy kwoty. Państwo proponujecie, co w przyszłym roku rozwiązujemy, ale nie w ramach drobnych kwot, które co roku w jakiś sposób tam przypadają na sołectwo, tylko ustalamy. Może nie będziemy robić co roku, ale w dwóch latach zrealizujemy konkretne zadanie. Państwo proponujecie, Państwo głosujecie, gmina zapisuje i już nie tylko rada i burmistrz ma wpływ na to, co się wydarza, ale mieszkańcy przede wszystkim. Zaproponowaliście Państwo, my jako urząd i rada pilnujemy tych spraw, żeby wykonać. Też bym chciał, żeby spółka wodna funkcjonowała troszkę inaczej, bo gdzie nie pójść, gdzie nie zapytać, to problemy, między innymi takie jak były dzisiaj poruszone, że w wielu miejscach brak nadzoru i kontroli nad tym, co się dzieje z urządzeniami w ziemi. To powoduje, tak jak Pan wspomniał, że za kilka lat albo w ciągu jakiegoś okresu w wielu miejscach ta melioracja jest poprzerywana, zniszczona i nikt nad tym nie, do końca nie...
No ale to dobrze.
Najważniejsze dla gminy Dąbrowa Tarnowska, co pan uważa? Pierwszy plan. Po, jeżeli pan zostanie burmistrzem.
Priorytety, priorytety takie absolutne, tak?
Tak.
Takie poważne.
Takie poważne. Proszę Państwa, jeśli chodzi o miasto, to bardzo często jest podnoszona, podnoszony problem powodzi, tak? I te zniszczenia, które są, czyli zabezpieczyć miasto. Sprawa też dotyczyć będzie państwa i Brnika, bo kluczem do tego wszystkiego jest na pewno zbiornik na, na rzece.
Nie ma.
Najważniejsza i absolutnie priorytetowa kwestia to jest praca. To jest praca, proszę Państwa, bo jak Państwo patrzyli na moje, na moje uwagi, jak ja to widzę, to ja, ja bym troszeczkę inaczej to, te priorytety ustawiał.
No właśnie. A nie debaty.
Mówię za, zawsze i powtarzam, że bardzo ważny jest basen, bardzo ważna jest hala i inne obiekty, które służą poprawianiu codziennego życia, ale bez y, pracy, bez y, comiesięcznych dochodów nie będzie na ten basen, nie będzie y, w przyszłości podatków w gminie, nie będzie można y, tych pieniędzy transferować w różny sposób do mieszkańców, więc jeśli będzie praca, będzie podatek, będzie wykorzystany basen, nie będziemy do tego basenu dopłacać ogromnych kwot, tylko będziemy dopłacać mniejsze kwoty, bo on będzie lepiej wykorzystany. To samo z innymi obiektami. Więc yy, widzę Strefę aktywności gospodarczą, ale nie na papierze i nie w wersji dzisiejszej, tylko całą pracę musimy skierować w tym kierunku, żeby tam się coś wydarzyło. Wydarzyło się, proszę Państwa, w Tarnowie, w Wojniczu, w Żabnie, w Mielcu. Ja byłem, proszę, w Lisiej, nawet w Lisiej Górze właśnie doszło do wykupu trzydziestu hektarów.
W Lisiej Górze. W Lisiej Górze.
Wójt to skupował przez kilka lat, zaprosił Lidl, Lidla i dzisiaj jest logistyka jedna z największych w kraju. Ale trzeba było być przygotowanym na to. Dopóki my nie będziemy mieć oferty w takiej wersji, że mamy działkę, mamy na niej gaz, prąd, wodę, dojazd.
Na morzach nie, na morzach nie.
I, no proszę pana, jest, ale dzisiaj, dzisiaj są prywatne działki, gmina ma niewielki udział, nie ma drogi, nie ma infrastruktury i w sytuacji, kiedy dziesięć dwadzieścia kilometrów stąd mamy ofertę w pe-, <clears throat> przepraszam, z pełnym wyposażeniem, no to naprawdę tutaj nie zaprosimy nikogo.
Tam jeszcze prywatne działki są. Działki, tam nie ma. <laughs> No, no. I co to, i to takie.
Tu musi być absolutny priorytet. Też y, zaczęły w kraju funkcjonować tak zwane inkubatory przetwórstwa rolniczego i właśnie w takiej strefie taki inkubator byłby super miejscem. Oczywiście y, trzeba ten inkubator tam stworzyć przy pomocy samorządu. Jest taki inkubator niedaleko w Wadowicach i funkcjonuje zupełnie dobrze. Więc y, ta strefa naprawdę, y, jeśli nie zafunkcjonuje w najbliższych y, latach, to będziemy się troszeczkę pogrążać w sensie potencjału. Musimy dzisiaj ten atut, że autostrada jest niedaleko, połączyć z tą strefą i próbować miejsca pracy tworzyć. Powie ktoś tak, że samorząd nie jest od tworzenia miejsc pracy, ale samorząd jest od przygotowania tego, żeby przedsiębiorcy mieli ofertę, żeby przyszli tutaj, żeby mogli te miejsca pracy tworzyć. I po to jest ustawowy zapis, żeby te strefy aktywności gospodarczej tworzyć. Dziękuję bardzo za, dziękuję za wysłuchanie i cieszę się, że mogłem się podzielić z Państwem tymi problemami, które Państwa nurtują.
Również dziękujemy.